Cześć, witam was bardzo gorąco i serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Fallout cztery. Ym, w poprzednim odcinku, słuchajcie, wyczyściliśmy, tak mi się wydaje, tak nam się wydaje, całą fabrykę Corvegi, ukończyliśmy zadanie, zabiliśmy tutaj przywódcę gangu, Jareda. Yy, nawiasem mówiąc, fajną ma, kurczę, fajny tatuaż ma na twarzy. Yy, I co? Myślę, że udamy się, słuchajcie, w kierunku oddania też questu, ale najpierw w kierunku może też naszej jakby chałupy, albo nie, oddamy najpierw quest i, ym, i pójdziemy do, do bazy naszej po kolejnego jakby, po kolejne zadanie, jeżeli mamy, a z tego co pamię-, przypomni się, przypomina, kolejne będzie zadanie. Yy, I co? No zobaczymy co dalej, nie? Dobra. Idziemy, idziemy stąd, piesek. Tu już wy-, wyczyściliśmy, słuchaj, yy, co się dało. Tu jeszcze w poprzednim odcinku ktoś nas od dołu tutaj zaatakował. Yy, gdzieś tu są te ciała. Nie pamiętam za bardzo. Yy, kołpaki? A kołpaki są jakie? To jest aluminium czy co? Yy, śmieci. Kołpak, kołpak. Aluminium i śruba! O kurde, bierzemy. Co jest? Czemu za dużo nie mogę dźwigać? Aha, dobra, słuchajcie. Mm, po pierwsze, jeść, spać i pić. Dobra, więc zajmijmy się najpierw może antrykot z, bramin, z Bramina. Chrupiące duże kęsy, to sobie weźmy, zjedzmy. Grillowany radrakan. Odczuwamy sytość. Wodę się napijmy. Czujesz jeszcze, ale jeszcze pragnienie. Dobra. Nawodnio-, nawodnieni jesteśmy. Ile teraz możemy dźwigać? Dwi- Aha, nie, dalej jesteśmy przeciążeni. Piesku, ja wiem, że ty możesz coś unieść, ale ja bym z chęcią jeszcze tutaj, kurczę, wiecie co? Dobra, wywalmy coś, co... Jakieś śmieci, aluminium, bioska, światłowód azbestu, to się przydać może. Kurczę, kołpaki, śruba i aluminium. To trzeba zbierać.
Srebro, mm, telefon, układ ulepszony, plastik, srebro, elektronika, zapalniczka, olej sprężyna, stal. No, okej, dobra, to może wywalmy sobie jakieś kurcze karabiny. Bo one, zobaczcie, wartość siedem kilo waży, siedem przecinek cztery, a wartość trzydzieści siedem, nie? Gdzie to pół kilo waży i dziesięć jest warte. Wywalmy to, co najwięcej waży i heja. dziewięć i sześć, pięćdziesiąt pięć. Yeah. Szczerze powiedziawszy, to ja wiem, czy tak będziemy z tego pistolet. dwa i trzy, dwadzieścia tylko. dziewięć i jeden, ale zobaczcie jaka wartość, nie? trzy, a to jest nasz. <laughs> Okej. Nie, dobra. Mm, wywalmy ten karabin. Kurczę, on ma chyba tłumik? Nie. Zasięg, celność siedemdziesiąt pięć. Yy, dobra, wywalmy go. Wywalmy go. Dobra. Też dalej jeszcze. U, co ty tu jeszcze masz takiego? Dobra, co się będziemy tam... Mm. Tak, musimy wziąć, kurczę, rzeczy dziewięć kilo, kurde. Strasznie dużo waży to gówno. Tak szczerze powiedziawszy. Te pistolety też. W sumie. Ale dobra, już lepiej. Poszukajmy tych, kurczę, alum, tego, tych kołpaków. Ciekawe, czy tu jeszcze kierownicę, ale to nie da się wziąć. Też tego się nie da wziąć. A to? Też tego się nie da wziąć. Tego tych kołpaków byłoby tyle? Dobra. Koktajl Mołotowa, no właśnie. O, nabój, koktajl Mołotowa. Dobra, tych pistoletów to już nie będziemy brać. Bo to się w ogóle nam nie opłaca. To jest jakieś wyjście, to jest winda. Dobra, myślę, wydaje, że tu chyba już więcej nic ciekawego już nie, nie będziemy mieć, więc wychodzimy, słuchajcie. Wychodzimy. Dobra.
Okej, wyszliśmy. To jest jakaś, widzę, pałka. Ale nie mi się wydaje, nam wydaje mi się, że nie jest za bardzo warta. Nic, dobra. Idziemy, słuchajcie, mm, nasz jakby punkt. Yy, punkt, gdzie, gdzie tam zostawiliśmy. No i tam jest łóżko też, tak? Prześpimy się, słuchajcie. I weźmiemy najpotrzebniejsze rzeczy i będziemy kierować się, yy, bo właśnie, bo teraz tak, kierunek jest gdzieś tam. Sprawdźmy na mapie, jak to wygląda. Mapa, mapka. No właśnie. Oddać questa. Daj znać mieszkańcom o tym, że ci się powiodło. Słuchajcie, oddamy questa. Musimy niestety przejść przez, znaczy niestety, stety, i przejdziemy tutaj. Oczyścimy troszeczkę ten teren. Yy, I zobaczymy, no. Weźmiemy sobie jakieś najpotrzebniejsze rzeczy. Yy, no i zobaczymy. Zobaczymy. Ty! Ktoś ty! Ktoś ty! Hasło! Co to? Kto to? Kurde! Ktoś ty jest. On jest w jakimś pancerzu wspomaganym. Cholera. Co on tu robi? Strzelać? Kurde. Strzelać. Bandycka szumowina. Strzelać. Kurde. No tego się nie spodziewałem. Słuchajcie. Ajajaj. No są, są kurczę w tej grze takie kurde rzeczy, gdzie po prostu no, no mówiąc mówię, no ja wo, pod każdy krzaczek nawet zajrzę, bo naprawdę ta gra naprawdę zadziwia, nie? Jakiś kurczę facet sobie biegł, to jest w pancerzu wspomaganym. Tylko w szkielecie. On tutaj widzę, że nie miał za bardzo ten. Zobaczmy. Bandycki hełm, korpus, P W, no to jest wszystko pancerze wspomagane, tylko że tutaj takiej kurczę... Mm, no ale sam... Kurde no, ale czternaście, strasznie długo. Zobaczcie, co miał. To jest wyrzutnia niuków. Wyrzutnia niuków. Wartość pięćset dwanaście kapsli. Tyle, że strasznie dużo waży. Kapsli dziewięć na pewno weźmiemy. Mm, to sobie tam weźmiemy. dwa, dwadzieścia. No właśnie, to sobie też weźmiemy. Steampack. Tylko to, kurde no. Z chęcią byśmy wziął tego, tylko że to trzydzieści waży. Strasznie dużo. pięćset dwanaście.
Ale wyrzutnie byśmy już mieli, słuchajcie. Kurde, no tylko co, jak ja to wezmę. Ciekawe, a, jak, a piesek ile? No? Piesek! Yy, aport. Aport. Co on tak? Chodź, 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 chodź. Strasznie, kurczę. Ciekawe, czy on udźwignie to.
Hej.
Yy, wymiana. Czy on udźwignie? Ale wątpię. No nie, no, no. Nie, nie udźwignie. A pistolet znalazł, słuchajcie. Pistolet znalazł. A teraz udźwigniesz grubasa? Nie udźwigniesz. No właśnie. Dobra, ale wiecie co? Yy, podejdziemy. No niestety, będziemy szli godzinę czasu. Chyba że wywalimy jeszcze jakieś rzeczy, ale to myślę, że tutaj to już... No tak, pistolet. On jest trochę faktycznie troszeczkę pół dziesięć. No właśnie. Mm. To nic nie da, jak to wywalimy wszystko, bo to będzie pięć razy dwa to jest dziesięć. dziesięć i trzy razy pięć to jest piętnaście, czyli czterdzieści pięć. Czekajcie, jeszcze raz. Coś się kuźwa. Nie. Iść ty. Iść. Upuść. Dobra. Tutaj jest ten wasz dwieście trzy. To maczetę też wywalimy. Bo i tak musimy, pamiętajcie, musimy jeszcze coś... Mamy jeszcze tutaj te, yy, tego koktajle Mołotowa, kurde, w sumie, ale one... Yy, w sumie to, widzicie, no to jest tańsze niż to. A waży tyle samo. Wywalmy. Co możemy wywalić jeszcze? trzydzieści. No tak, teraz pytanie. Myślę, a czyli to, to bym sobie wziął, nie? Na pamiątkę bym sobie gdzieś to na gablocie położył. Tylko to bym chciał sobie wziąć ze sobą. Ten shotgun, kurczę, no. On w zasadzie to on taki słaby jest. dziewięć. Wywalmy tego shotguna. Nie korzystamy z niego, szczerze powiedziawszy. No. Tak, wywalmy go. Tak jest. Sorry. Yy, uć. Aha, no to jest właśnie ten wac. Dobra, musimy tego teraz yy, troszeczkę tutaj w uzbrojeniu pomieszać. Yy, czekajcie, czekajcie, czekajcie. To jest tak.
Weźmiemy sobie tu. Granaty pod czwóreczką. Ajciu. Dobra, idziemy. Fajny. Fajny ten celownik, kurczę, fajne, fajne, fajne. No i zobaczcie, jaki kurczę. No bieg sobie. Gdzieś tam sobie bieg. Jakbyśmy, słuchajcie, minutkę, no może nie minutkę, dosłownie dwadzieścia sekund później stamtąd jakby, znaczy no stamtąd, tam se postali troszeczkę i ten, to byśmy się na niego napatoczyli. A tak to kurde, on napatoczył się na nas w zasadzie. Dobra, słuchajcie, my się tu prześpimy i ruszymy. Hmm, tutaj chyba nie mamy nic za bardzo do... A jest, widzicie? Iguana na patyku, drewno, kawałki iguany. Elegancko. Coś jeszcze? Nie. Mamy mało wody, ale to myślę, że nic nie stoi tam na przeszkodzie. Może coś spotkamy po drodze. Dobra. Na razie później przecież, albo słuchajcie, może teraz sobie to wszystko uporządkujemy. Tak, zróbmy ten porządek tutaj teraz. Yy, weźmiemy najpotrzebniejsze rzeczy. Przede wszystkim tak, może kurczę tego grubasa zostawimy tu. Yy, na razie tak, tu sobie zostawimy. Przyjdziemy, słuchajcie, ze spa-, z pancerzem wspomaganym. To sobie tutaj yy, to wszystko ten... Tak mi się wydaje. Pozabieramy wtedy. Yy, więc tak. Uzbrojenie na razie to wszystko tu moim zdaniem sobie to zostawmy, bo nie musimy tego brać. Tak. No granaty to sobie weźmiemy. Maczeta też weźmiemy. To te, te rzeczy nam się przydadzą. Teraz tak. Yy, tu mi się wydaje, że chyba wszystko to byśmy wzięli. Yy, może, kurczę, tych steampaków to chociaż połowę zostanie. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Dobra, teraz tak. Co tu byśmy mieli? Aluminium. To wszystko bierzemy. Śruba aluminium, słuchajcie, bierzemy. To też azbest. Kurczę, azbest chyba był coś do chemii, z tego co kojarzę. Ale no, weź, no weźmiemy, weźmiemy. To dużo, dużo nie waży. Zobaczcie ile elementów, nie? Plastik, tkanina, plastik też się nada. No i azbest. Hmm, dobra. Bierzemy. Aluminium weźmiemy. Mhm. Srebro. Waży mało, wartość duża.
To bierzemy, telefon, to wszystko bierzemy, to też bierzemy. To też bierzemy, to też bierzemy. Dobra, słuchajcie, co my tu mamy? Amunicję. One to stosunkowo mało ważą, oprócz tych rdzeni fuzyjnych, ale ja się tych rdzeni wolę nie pozbywać, bo jeśli one są dosyć drogie, nie? A, no właśnie. Dobra, co my tu mamy? Przejdźmy tutaj. Czyli tak, uzbrojenie to zostawmy, jak jest. Tak, zostawmy. Teraz tak. Yy, to też sobie zostawmy. Yy. Te, te, te odloty. No dla naszej kochanej babci byśmy wzięli, słuchajcie. To zostawmy tutaj, co jest. Teraz tak, aluminium. Najważniejsze przede wszystkim, poczekajcie, najważniejsze przede wszystkim to... Dobra, idźmy tak. Yy, przede wszystkim klej, aluminium zostaw, aluminium, włókno szklane, olej. Tu jest dużo waży, to zostawmy to, na, jedźmy dalej na razie. Yy, materiał jądrowy, azbest, ach, kurde. Drewno, po co te klocki zbieramy, nie wiem. Yy, miska, stal, plast. Yy, dobra, dobra, sprężynkę weźmiemy. Pokrywa, a to weźmiemy, bo to nic nie, płyta grzewcza, elektronika, śruba, musimy wziąć sprężynki, dwie weźmiemy. Srebro weźmiemy. Stal, dobra, na razie tak, korek, plastik, śruba tu jest, a waga trzy weźmiemy. Wentylator weźmiemy, super klej przede wszystkim weźmiemy. Mm, taśma klejąca, no oczywiście, telefon, kurczę, no ach, kurde, no, musimy wziąć. Terpentyna, antyseptyk, musimy to wziąć, słuchajcie. Układ scalony, elektronika. To się przydaje do celowników chyba już takich bardziej, no. Dobra, sprężyna, no właśnie, musimy. Śrubka bierzemy, śrubka, to wszystko, olej, sprężynka bierzemy, zębatki. Dobrze, słuchajcie, nie jest źle, nie jest źle. Możemy teraz pobrać sobie przede wszystkim, co tam, te takie, tam gdzie śruby są, ale cięższe rzeczy. Elektronikę, układ scalony, dlaczego tego nie, dobra, to, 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 cyk, cyk, pokrywa aluminium, korek. A, idę od, kurczę, od, przepraszam was bardzo, że tak. Mm, weźmiemy sobie te aparaty fotograficzne. Yy, bezpiecznik, bioskaner. Bierzemy. Yy.
Pyk. To strasznie du- dużo waży. No i już zobaczcie, już prawie jesteśmy pełni, kurczę. Dobra, zostawmy sobie te sto dziewięćdziesiąt, bo może się przy okazji coś okaże, że jeszcze jakieś tam... Yy, no, właśnie... Może coś tam może być, nie? Amunicję. Yy, zostawmy, chociaż to też tak mało waży. Może posprzedajemy ją. Może amunicję to weźmiemy. U, no właśnie, już, koniec. Dobra, to nie. Amunicję zostawmy. Przede wszystkim tą. Naboje. pięciomilimetrowe, tak, to, to strzelby już nam niepotrzebna. Już mamy sto siedemdziesiąt siedem, słuchajcie, zobaczcie. Yy, a my używamy w zasadzie pistoletu i snajperki. Okej, fajnie, fajnie, podoba mnie się to. Możemy coś wziąć jeszcze. Yy, kurczę. Wziąłbym z chęcią, kurczę, te wszystkie prochy. Tak, weźmiemy je. Chociaż, kurde, no. Nie, dobra. Głupi jestem. Już tak naprawdę trzeba się liczyć z tym, co tu brać, a nie brać. Yy, to weźmiemy. Yy, dobra, chyba wszystko. Nie ma tutaj już tak. Przede wszystkim, przede wszystkim aluminium. Tutaj aluminium możemy wziąć, bo to mało waży. Włókno szklane, kurde, to weźmiemy. Dobra, słuchajcie. Yy, jak coś, to jeszcze psu damy. Idziemy spać. Idziemy spać. osiem godzin. osiem godzin. Idziemy spać. Udało nam się wypocząć. Elegancko, słuchajcie, nawet nie jesteśmy nigdzie chorzy. Która to godzinka? Która to jest godzinka? Powiedzcie mi. Yy... Jest czwarta, jest piąta rano. Dobra. Wiecie co? Nie wiem, co tu zrobić, bo tak, zapisaliśmy stan gry. Mi się wydaje, że może, no może tutaj ten odcinek zakończymy, bo dużo nam do tych no, przysłowiowych trzydziestu minut nie brakuje. Może tam osiem, jakoś tak. A tam nie wiem, czy łóżko znajdę. Nie wiem, czy w osiem minut dotrzemy do, do, do... Tym bardziej, że na pewno przejdziemy przez miasto i tam yy, troszeczkę yy, zrobimy porządek. Więc yy, zakończmy ten odcinek tutaj. Yy, No i, i w następnym odcinku dokończymy naszą przygodę w kierunku oddania questa. Także słuchajcie, dzięki, że jesteście, że oglądacie tą serię. Dalej was zachęcam do subskrybowania, przede wszystkim lajkowania też, no i komentowania odcinków, słuchajcie, co, co, co myślicie o tej serii, czy wam się podoba. Yy, także, ale widzę, że oglądacie, że oglądacie, a mnie to cieszy, mnie to cieszy, słuchajcie, chciałbym tą grę przejść do końca, ja nie wiem, jak długo zostaniecie ze mną, yy, tym bardziej, że no niestety jestem jaki jestem, <laughs> czyli po prostu, jak już mówiłem, zaglądam pod każdy krzaczek, po prostu każdą rzeczą yy, spotkaną, no, żyję tym, żyję tą grą, żyję tą grą. Yy, I co? Yy, Widzimy się w kolejnym odcinku, mam nadzieję. Zostańcie jeszcze, naprawdę. I co? No, cześć, trzymajcie się cieplutko, cześć!